W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o wymianie pieców, porozmawiamy o przepisach regulujących poruszanie się na rowerach, hulajnogach czy urządzeniach transportu osobistego, zapowiemy organizację ruchu we Wszystkich Świętych pierwszego listopada, zaprosimy na film Kataryniarz, a także będziemy z kamerą spacerować po jesiennym Oświęcimiu. Nadchodzą chłodniejsze jesienne dni, wraz z nimi powraca temat smogu. W ostatnich latach można zaobserwować zwiększenie świadomości mieszkańców na temat tego, czym oddychamy i jaki ma to wpływ na nasze zdrowie i jakość życia. Wraz z nią spada liczba kopciuchów. Oświęcimianie coraz liczniej wymieniają stare ogrzewanie i w naszym mieście pozostało już tylko dwieście siedemdziesiąt dziewięć kopciuchów. W dalszym ciągu w mieście funkcjonuje system dopłat do wymiany źródeł ciepła, czy to z budżetu miasta, czy programu Czyste Powietrze. Do skorzystania z niego zachęca zastępca prezydenta Oświęcimia Andrzej Bojarski.
Mieszkańcy jak najbardziej mogą skorzystać. Oczywiście zapraszamy w przyszłym roku, ponieważ w tym roku mm, wszystkie wnioski, które zostały złożone, zostały pozytywnie załatwione. Natomiast w nowym roku będziemy dysponować środkami finansowymi i zapraszamy wszystkich, którzy mają jeszcze ten problem, do skorzystania z możliwości uzyskania dotacji. Sprawa jest dla nas wszystkich bardzo istotna, ponieważ niska emisja dla nas wszystkich jest bardzo uciążliwa. Stąd od wielu lat prowadzimy intensywne działania, aby ten problem zminimalizować, a chcielibyśmy, żeby w najbliższych latach on całkowicie zniknął.
W mieście działa też lokalny program osłonowy, który pozwala zrekompensować osobom o niskich dochodach zwiększenie kosztów ogrzewania z powodu wymiany kopciuchów na nowe źródła grzewcze. Pomoc dotyczy wyłącznie lokalu mieszkalnego, w którym nie wcześniej niż dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piętnastego roku wymieniono piec. Maksymalna pomoc, na jaką właściciel może liczyć kwartalnie w sezonie grzewczym, wynosi osiemset złotych.
Program obowiązuje od pierwszego października bieżącego roku. Jest to druga edycja programu. Poprzedni, poprzedniego realizację zakończyliśmy również w marcu bieżącego roku. Tak jak powiedziałam wcześniej, program skierowany jest do osób z terenu miasta Oświęcim, mieszkańców miasta, którzy ponoszą zwiększone koszty ogrzewania związane z trwałą wymianą systemu ogrzewania w zajmowanym lokalu mieszkalnym opartego na paliwie stałym na jeden z systemów ekologicznych, czyli zmiana na ogrzewanie elektryczne, gazowe, ogrzewanie olejowe bądź podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Z programu mogą korzystać także osoby, które korzystały już w poprzedniej edycji, z tym, że łączny okres wsparcia w ramach tego programu nie może przekroczyć pięciu lat bądź też dziesięciu okresów grzewczych, kwartałów grzewczych od momentu pierwszego udzielenia pomocy. Jeżeli chodzi o wysokość pomocy w ramach programu, jest ona uzależniona od spełnionego kryterium dochodowego. Kryterium dochodowe określa ustawa o pomocy społecznej i tam mamy dla osoby samotnie gospodarującej kwotę siedemset siedemdziesiąt sześć złotych, natomiast dla osoby w rodzinie sześćset złotych. Natomiast program, wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców, a także zwiększonym kosztom ogrzewania, a także zwiększonym kosztom ogólnym utrzymania, zwiększa to kryterium dochodowe do dwustu pięćdziesięciu procent. I tutaj mamy dwa progi do otrzymania pomocy, czyli jest do us-, do kryterium określonego w ustawie o pomocy społecznej, jest to maksymalna kwota pomocy osiemset złotych w kwartale grzewczym. Natomiast osoby, które przekraczają te sto procent, a nie przekraczają dwustu pięćdziesięciu procent, mogą otrzymać pomoc do pięciuset złotych. Wnioski o pomoc należy, o pomoc w ramach tego programu należy składać w ośrodku pomocy społecznej wraz z wymaganą dokumentacją. Szczegółowych informacji w tym zakresie udzielą pracownicy socjalni. Pomoc realizowana jest na podstawie wyda-, na podstawie wywiadu środowiskowego udzielana jest pomoc określana w decyzji administracyjnej. Dochód również do tej pomocy ustala się na podstawie przepisów zawartych w ustawie o pomocy społecznej. Realizacja tego programu jest kontynuacją wsparcia dla najuboższych mieszkańców miasta, ale również z uwagi na zwiększone kryterium dochodowe dla osób, które będą się ubiegały o tą pomoc, pozwoli, pozwoli niwelować zwiększone koszty ogrzewania i pozwoli też objąć większą grupę mieszkańców, które, którzy będą mieli taką potrzebę, tą właśnie formą pomocy.
O dofinansowanie do wymiany kopciuchów mogą ubiegać się właściciele domów jednorodzinnych oraz lokali mieszkalnych w budynkach wielorodzinnych. Dopłaty z budżetu miasta wynoszą do siedmiu tysięcy złotych w przypadku pieców gazowych, a do sieci ciepłowniczej do sześciu tysięcy złotych. Do kotła olejowego elektrycznego miasto dopłaca pięć tysięcy złotych. Aż szesnaście tysięcy złotych można dostać za pompy ciepła wraz z fotowoltaiką, na same pompy do dziesięciu tysięcy złotych, a kocioł elektryczny z fotowoltaiką do jedenastu tysięcy złotych. W Urzędzie Miasta działa punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze. Osoby zainteresowane uzyskaniem informacji o dotacjach nie tylko na nowe ogrzewanie, ale też termomodernizację budynku mogą umawiać się na spotkanie z konsultantem pod numerami telefonów pięćset trzy pięćset siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt sześć lub trzydzieści trzy osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dziewięć sto osiemdziesiąt dwa. Punkt jest czynny w każdy wtorek w godzinach od jedenastej do szesnastej oraz w każdy czwartek w godzinach od ósmej do trzynastej. Szczegółowe informacje o dotacjach można uzyskać w Wydziale Ochrony Środowiska, telefon trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa.
Straż Miejska ma nowe uprawnienia. Od dwudziestego października może karać mandatami osoby poruszające się na rowerach, hulajnogach czy urządzeniach transportu osobistego U T O bez uprawnień. Ile wynosi mandat i kto może go otrzymać?
Zmieniło się teraz to, że można zostać ukaranym za brak dokumentu, czyli tak zwanej karty rowerowej. Jeżeli ktoś jedzie rowerem i nie ma przy sobie karty rowerowej, może już dostać mandat dwieście złotych. Taki mandat wynosi, więc należy pilnować, że jeżeli dziecko wychodzi z domu, a wiemy, że będzie jechało na rowerze, żeby tą kartę rowerową jednak przy sobie miało. Jeżeli chodzi o osoby, które nieprawidłowo korzystają z przejść dla pieszych, wtedy możemy dostać mandat. Możemy dostać mandat za jazdę po chodniku. Są to sumy różne, od pięćdziesięciu do stu złotych. Tak jak mówiłam wcześniej, za jazdę bez ważnej karty rowerowej, czy w ogóle bez karty rowerowej, to już jest dwieście złotych, prawda? Więc to są różne sumy. Niemniej jednak no, należy pamiętać o tym, że nie jesteśmy sami w tej przestrzeni, należy na wszystkich zwracać uwagę.
W Oświęcimiu można zaobserwować, że pomimo dużej sieci ścieżek rowerzyści czy hulajnogi poruszają się chodnikami, zupełnie nie zważając na pieszych, którzy mają tam pierwszeństwo. Przypomnijmy więc, jakie zasady obowiązują kierujących jednośladami.
Nadal obowiązują takie zasady, jak to, że rowerzysta czy hula, ktoś, kto jeździ na hulajnodze, musi bezwzględnie zwracać uwagę na innych i zachować szczególną ostrożność korzysta- podczas korzystania z roweru czy z tej hulajnogi. Musimy korzystać zawsze z drogi dla rowerów czy z drogi pieszo-rowerowej, jeżeli takowa istnieje wzdłuż drogi, którą się będziemy poruszać. Przejeżdżając przez przejścia dla pieszych, musimy zawsze korzystać z tak zwanych śluz. Jeżeli takiej śluzy nie ma, czy nie ma takiego przejścia dla rowerzysty, musimy z tego roweru zejść i przekroczyć pieszo przejście. Nie wolno na rowerze czy na hulajnodze przejeżdżać przez przejście dla pieszych. Należy w tego, z tego roweru wtedy zejść i przeprowadzić pojazd na drugą stronę. Jeżeli jest śluza, przejeżdżamy. Przepisy mówią, że mamy w tej sytuacji pierwszeństwo przed pojazdami. Niemniej jednak też należy zachować szczególną ostrożność i pamiętać o tym, że mamy w momencie wjeżdżania, więc musimy zwrócić uwagę, czy gdzieś nie ma bliżej samochodu. Jeżeli ten samochód będzie wcześniej na tym przejściu niż my, to niestety musimy się zatrzymać i poczekać, aż samochód bezpiecznie przejedzie i dopiero wtedy będziemy mogli przejechać na rowerze na drugą stronę. Kiedy możemy i korzystać z chodnika? Jeżeli wzdłuż drogi, gdzie mamy prędkość dozwoloną powyżej pięćdziesięciu kilometrów, nie ma wyznaczonej drogi dla rowerów, a jest chodnik, którego szerokość jest większa niż dwa metry, wtedy możemy korzystać z tego chodnika. Z chodnika możemy również skorzystać w sytuacjach, kiedy mamy niesprzyjające warunki atmosferyczne, pada deszcz, wieje wiatr, wtedy też możemy korzystać z chodnika i kiedy mamy pod opieką dziecko poniżej dziesiątego roku życia.
Od soboty dwudziestego ósmego października zmienia się organizacja ruchu przy oświęcimskich cmentarzach. Modyfikacja na drogach w związku z Dniem Wszystkich Świętych będzie obowiązywała do pierwszego listopada. W rejonie cmentarza komunalnego zakłada się ruch jednokierunkowy. Będą trzy jednokierunkowe wjazdy w kierunku nekropolii, jeden z ulicy Żeromskiego, pierwszym odcinkiem ulicy Norwida oraz dwa od ulicy Dąbrowskiego, drugim odcinkiem ulicy Norwida oraz drogą wewnętrzną bez nazwy łączącą się z ulicą Norwida wzdłuż hotelu Dąbrowski. Następnie wspólny ruch jednym kierunkiem kierowany będzie ulicą Norwida do ulicy Wiklinowej, ulicą Wiklinową, drogą bez nazwy do ulicy Wysokie Brzegi oraz ulicą Wysokie Brzegi, którą ruch poprowadzony będzie w prawo jako ruch jednokierunkowy do ulicy Paderewskiego, drogi wojewódzkiej dziewięćset trzydzieści trzy. pierwszego listopada na placu targowym będzie można bezpłatnie parkować samochody. W rejonie cmentarza parafialnego organizacja ruchu przygotowana przez Starostwo Powiatowe będzie podobna jak w minionych latach. Kataryniarz to tytuł filmu Piotra Struczyka, który będzie miał premierę w sobotę dwudziestego ósmego października o godzinie siedemnastej w Oświęcimskim Centrum Kultury. O czym opowiada film i dlaczego warto go zobaczyć, mówi autor.
Film Kataryniarz, którego jestem autorem, jest dużą lokalną produkcją. Dlaczego dużą? Ponieważ w filmie tym wystąpiło około stu osób, mieszkańców Oświęcimia, powiatu oświęcimskiego, więc widzowie z pewnością rozpoznają na ekranie swoich znajomych bądź członków swojej rodziny. W filmie wystąpiło sporo dzieci ze szkoły podstawowej numer trzy w Oświęcimiu, które spisały się rewelacyjnie. Nie chcę tutaj za bardzo wdawać się w szczegóły, ale myślę, że widzowie będą zaskoczeni tym, co zobaczą na ekranie. W rolach głównych wcielili się Piotr Seremak i Marek Wawro, którzy mają zupełnie odmienne doświadczenie aktorskie, doświadczenie sceniczne. Marek Wawro, tytułowy Kataryniarz, jest emerytowanym nauczycielem muzyki i udziela się w teatrze amatorskim w Ośrodku Kultury w Brzeszczach. Natomiast Piotr Seremak jest całkowicie świeżym aktorem. Pierwszy raz przed kamerą w roli właśnie aktorskiej, z tekstem mówionym. Poza tym w filmie występują siedmioletnie dziewczynki Marianna Struczyk i Lena Pietrzyk. Oczywiście film, który trwa prawie pięćdziesiąt trzy minuty, jest wypełniony różnego rodzaju epizodami. W filmie dzieje się bardzo dużo. Zasadniczo akcja filmu opowiada historię dziewczynki uprowadzonej z placu zabaw, którą poszukuje tytułowy bohater Kataryniarz.
Piotr Struczyk od prawie trzydziestu lat związany jest z Oświęcimskim Amatorskim Klubem Filmowym Chemik. Aktualnie prowadzi własną firmę produkcyjną Studio Struczyk L F. I na koniec zabierzemy Państwa na spacer po Oświęcimiu w jesiennej scenerii.